Witam. Ja potrzebuję właśnie pomocy, bo brat pokazał mi właśnie werset w Biblii Izajasza dziewięć pięć sześć, że Jezus jest Ojcem odwiecznym. No a właśnie mówią, że Bóg Stwórca jest też Ojcem. To co, mamy dwóch ojców, czy, czy który ojciec właśnie jest prawdziwy dla rodzaju ludzkiego, dla nas?
Ale z kim ja rozmawiam? Bo nie wiem, z kim rozmawiam w ogóle.
Ja mam na imię Urszula i właśnie i czytam Słowo Boże ze Śląska.
Ale skąd? Uuu, to aż tak daleka. No bo to, no to trudno tutaj na telefon, że tak powiem, rozwijać daną, daną myśl, nie? Także, także, także.
Ale a to twoim ojcem kto jest w niebie? Twoim Bogiem ojcem w niebie kto jest?
No jak, no to jest, jest Bóg Bogiem, bo, bo Bóg jest Ojcem, ale przykładowo Jezus też brał udział przy stwarzaniu, prawda? Także też w pewnym sensie możemy powiedzieć, bo był wykonawcą. No bo tak naprawdę kto uczynił człowieka? Jezus. Pod nadzorem. Także tu moglibyśmy równorzędnie też wskazywać. Oczywiście nie dosłownym słowa znaczeniu, ale generalnie tak. Także tutaj w zależności w jakim kontekście, bo to możemy wyrwać coś z kontekstu i pewne są wątpliwości. Ale popatrząc na cały kontekst, to dwie osoby we wszechświecie brało udział w tworzeniu. W tworzeniu.
Nie, ale właśnie ja, ja wyczyta...
Cały czas jest. Uczyńmy człowieka. Jest powiedziane, uczyńmy człowieka, prawda?
Mhm, no właśnie. Ja tam wyczytałam, że tam Stwórca stwarzał świat z aniołem, który właśnie później się przeciwstawił i stał się tym szatanem.
No, no to dwie osoby. Nie, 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 nie.
Tam nie było Jezusa, bo Jezus dopiero się narodził w słowie proroczym.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Mojżeszowa trzy piętnaście.
Nie, absolutnie nie, nie, nie. A w liście Jana to jest powiedziane. Na początku było słowo, czyli na początku był Jezus. Było pierwsze stworzenie Boże.
Ale no, Chrystus się narodził w słowie proroczym.
Na początku, a wszystko inne
To słowo było wypowiedziane.
nie, nie prorocze, nie prorocze. To było pierwsze stworzenie Boże. A później wszystko inne było za przyczyną dwóch osób, czyli istot, dwóch.
Ale Jezus nie był, to jak, Jezus nie był stworzony, Jezus był zrodzony. Maria go urodziła.
Nie, jak? Nie, no, no nie, no jak, no.
Nie był stworzeniem.
A, a, a wcześniej to gdzie był? A wcześniej gdzie był? Nie było, nie istniał w ogóle?
No, no Jezus się narodził w słowie, jak było wypowiedziane y, te słowo Mojże, czy pierwsze Mojżeszowa trzy piętnaście, ty ukąsisz, a ono zmiażdży ci głowę, a ty ukąsisz go w piętę.
Przecież istniał w ogóle, przecież wcześniej nie. Nie, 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 nie. Nie.
I, i właśnie te proroctwo, w tym proroctwie narodził się Jezus Chrystus.
A to jest całkiem inny.
I Abraham, Noe, oni już wierzyli w te proroctwo, że się ten Chry- Zbawiciel narodzi świata.
Nie. No nie, przecież Jezus istniał w sferze duchowej. No jak tutaj wszedł tylko w sferze To było pierwsze stworzenie. Pierwsze stworzenie i wszystko później stało się za przyczyną też Jezusa. Także nie możemy mówić, że Jezus się pojawił, on był na ziemi. On na ziemi się pojawił jako ciało, w ciele. Po prostu, żeby pewną misję wykonać. Ale de facto istniał już. I dlatego jest powiedziane, uczynmy człowieka i cały czas Jezus z Bogiem to czyni. Także pierwsze to był On, a później wszystko inne to już było razem.
No ale...
Wszystko inne, czy też yy, wszystkie inne, że tak powiem, dzieła, stworzenia, aniołowie, nie wiem, wszelkie, tak, to już jak były te dwie istoty.
No, no dobrze, to ja tu przeczytam, bo właśnie znalazłam Ezechiela, dwudziesty ósmy rozdział, czternasty werset, właśnie jest napisane: byłeś w ogrodzie Eden, w ogrodzie Bożym, odkryłem, odkryciem Twoim był wszelki drogocenny kamień.
Także oni cały czas tworzyli.
I te kamienie są wypisane, że tu jest właśnie o tym aniele, który się przeciwstawił i on był w tym ogrodzie Eden ze Stwórcą.
Nie, anioł, a, a, nie, nie, nie. Anioł, który się przedstawił, to był jeden z aniołów. Po prostu się zbuntował i wszystko. Także tutaj to, to już nie możemy jego łączyć, bo były miriady, czy też, no, miriady, nie miliardy, miriady, jest powiedziane, a więc dużo. Także to jest jeden z nich. Zresztą pociągnął za sobą innych. A, a Jezus był pierwszy, więc dlatego to jest, jest syn. Syn Boży.
Bracie, ale Jezus był pierworodnym, a jako Abel.
I dlatego warto...
Jezus, przepraszam, Bogdan na imię mam, dany od Boga. Jezus był pierworodnym jako pierwszy stworzenie w sensie duchowym, że wszyscy, kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem, oto wszystko nowe czynię. Drugi Koryntian pięć siedemnaście.
Ale jak, ale, ale,
I teraz na Chrystusie ten świat jest sprawiedliwy, bo Chrystus nie stwarzał planety, galaktyk, tylko stwarzał trony, zwierzchności, władze, bo diabeł teraz te władze wszystkie ogłupił na swój sposób, że oni panują nad człowiekiem ku jego szkodzie i wszystkie religie są faryzejskie, a Chrystus daje nam służbę. Chrystus był bezdomny, nic nie posiadał oprócz prawdy, miłości i polegał na swoim Ojcu, który mówi: Ojcze, nie moja wola, lecz Twoja wola.
czyli co, on, czyli, czyli o nim mówimy wcześniej jako o fikcji, czy o, czy o istocie?
A siostra Urszula powiedziała dobrze, że w buncie jak był bunt, był szatan, Ewa i Adam i wtedy Stwórca sprawiedliwie mówi, że on zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz go w piętę.
Proszę określić.
I Chrystusa ukąsił w piętę na, Gol na Golgocie.
No ale dobrze powiedział, ale, ale czy on już, czy on w tym momencie już istniał, czy nie istniał? Czy on już istniał?
Sło słowie proroczym, bo Bóg nie może kłamać. Czy Ojciec Chrystusa nie kłamał i Słowo stało się ciałem.
Moment, moment. Przepraszam.
Ewangelia Jana, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego.
Zaraz.
On miał ciało bez grzechu i musiał być zamordowany, bo nigdy by nie umarł, bo szatan go nie skalał grzechem.
Proszę dać mi do głosu dojść. Proszę dać mi do głosu dojść. W momencie, gdy w tysiąc pięćset trzynastym roku był spisywany ten werset, czy wtedy Jezus istniał, czy nie istniał?
Proszę bardzo.
Jezus, Abraham wierzył w Jezusa, Ewangelia Jana, ósmy rozdział.
Może tysiąc pięćset trzynasty Czy on istniał, czy nie?
Abrahama widziałeś, zanim Abraham był, ja jestem. Jezus, jak ja jestem. I Jezus pierwszy, ostatni, alfa omega, bo jego ojciec nie ma początku i końca. Adam nie miał ojca, tylko stwórca, a Chrystus był spłodzony. Biblia Gdańska, Psalm dwa siedem, że spłodził, ze słowa go spłodził. Ja spłodziłem dwóch synów, moja żona urodziła i w słowach prawdy jest prawda. Król króluje, Pan panuje, przyjdź królestwo Twoje. Chrystus jako król przychodzi. Teraz i bądź królem w królestwie Chrystusa Króla.
Dobrze, mogę? Dobrze.
No.
Da mi pan dojść do głosu? Proszę odpowiedzieć na prościutkie pytanie. Czy w momencie tysiąc pięćset trzynastego roku on istniał, czy nie istniał? To jest proste pytanie. Czy w tym momencie istniał? Ile było spisywany przez
W którym roku dokładnie? W którym?
W tysiąc pięćset trzynastym Mojżesz zaczął to spisywać. On to napisał przecież, prawda?
To istniał, istniał, Mojżesz, wierzy, Mojżesz wierzył już w Jahwe, czyli w Jezusa.
Czy on wtedy istniał, czy nie istniał?
Koryntian, pierwszy Koryntian dziesięć cztery, tam wodę co pili to Jahwe, ze skały pili, to był Chrystus.
Wiecie, tak czy nie? Niech, niech pan... Nie, nie, przepraszam, niech pan mi powie, tak czy nie? Istniał czy nie istniał?
Istniał, tak, oni wierzyli w Jahwe, czyli w Chrystusa. Pierwsza Mojżesza trzy piętnaście, bo pier, pierwsza Mojżesza szósty rozdział, córki chciały Mesjasza urodzić, dopiero Maria go urodziła po czterech tysiącach lat.
Zaraz, zaraz, zaraz. Nie, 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 nie.
Maria w Betlejem go judzkim urodziła.
Jeszcze raz pytanie. Ist, jeszcze raz pytanie. Istniał fizycznie czy nie?
Istniał w słowie, tak teraz nie widzimy Chrystusa, bo jest w niebie jako potężny król Bóg Ojciec i ja w Niego wierzę, On jest moim Ojcem.
Dobrze. Ale nie może pan mi odpowiedzieć. Ale nie może mi pan odpowiedzieć, czy istniał w sferze duchowej, czy nie. O to mi chodzi. Czy istniał? Nie tam w słowie, w myślach.
No w sferze duchowej istniał właśnie w tym słowie, w tym słowie prawdy, że on, oni w Niego wierzyli jako króla Mesjasza Ojca, Izajasza dziewięć sześć, dziewięć pięć do sześć, do siedem.
Zaraz, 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 zaraz. Momencik. Spokojnie, spokojnie. Jeszcze, <laughs> jeszcze raz, jeszcze raz. Czy istniał jako istota duchowa? O to mi chodzi. Nie w słowie, nie czymkolwiek. Czy w tamtym momencie istniał? Jako istota duchowa.
No Bóg jest duchem, a prawdziwi czciciele czczą go w duchu i w prawdzie. Czy duch, Jana sześć sześćdziesiąt trzy, słowa moje są duchem i prawdą.
Przepraszam.
I Jana osiem trzydzieści dwa, prawda was wyzwoli.
Zaraz, pytam, pytam o Jezusa.
Chrystusowa prawda wyzwala.
Przepraszam, wiecie, ludzie, tyle słów, spokojnie, no, no, dogadaj.
Bo ty chcesz, żebym ci odpowiedział twoje y, jakieś tam wymyślone, że on...
Pytam,
Ja reinkarnacji nie głoszę.
no dobrze, nie no, nie wymyślone.
Chrystus, jak ja też zaplanowałem mu dwoich synów, synów planowałem, tak. Pierwszego syna planowałem, a drugi mówię, żeby miał się z kim bawić, żeby był drugi, nie?
Ja, ja się domyślam, kim pan jest, bo przy takiej strukturze rozmowy to ja wiem, uwaga.
No ale jakbyś mi mówił mi Pan, to jakbyś wiedział, że ja jestem aniołem i Chrystus ma aniołów teraz, a pionierów nie ma. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Czemu nie jesteś aniołem? Czemu nie jesteś królem? Tylko jesteś, ko kogo służysz?
Nie, czyli, czyli pan jest, <laughs> czyli pan jest aniołem, tak?
No.
Czy jak? Bo ja nie wiem, co rozmawiam w ogóle.
Tak, mam tytuł anioła, papieżem nie chcę, bo to wstyd, antychryst to jest papież.
Aha, aha, aha.
Yy, tak, bo papież nie był wybrany przez Chrystusa, a ty jesteś pionierem, czy kim jesteś?
Nie, to wie pan to. Wie pan to.
Jak jest dwudziestu czterech starszych, objawienie dziewiętnaście cztery. Ja jestem starszym jak Piotr, który dał ci klucze. Ja mam teraz te klucze Piotra z dwudziestu czterech starszych.
Dobrze, dobrze, pan już tyle.
Ja cię mogę wskrzesić, Mateusz dziesięć osiem, bo ty masz kłamstwa w swoim mózgu, diabeł cię zaślepił, bo cały świat zaślepił.
Dobrze, dokończmy rozmowę, dokończmy.
Drugi Koryntian, czwarty rozdział. I ja cię mogę wskrzesić, ale musisz słuchać Syna Bożego.
Wie pan co?
Jestem Synem Bożym, a w niebie Ojcem jest Chrystus dla mnie.
Ale Ale pan nie chce słuchać innych, to, to, to pan chce, żeby pana słuchali?
Ja nie jestem Panem, Pan to jest ten diabeł grecki Bożek, dwa tysiące lat istnieje. I macie Pana Jehowa, Króla Izraela, żeście zamordowali kłamcy.
Ja, ja, no ja, ja, ale...
Jehowa będzie królestwo wam zabrane, Chrystus jest królem prawowitym.
Dobrze, zakończmy. Przepraszam, zakończmy, bo to nie ma sensu już.
Nie przepraszam, mnie tylko przyjmij prawdę Chrystusa, bo Łot będzie w raju.
Nie ma sensu, no bo nie, nie, nie ma, nie ma sensu, bo to nie ma sensu, bo to na, narzuca pan tyle różnych dziwnych rzeczy, <laughs> że, że, że to nie ma sensu rozmawiać w ogóle na ten temat.
Jest sens. Nie dziwne, bo ja nie jestem z tego świata, rozumiesz? Ten wasz świat przemija, bo jesteście jedyną religią fałszywą, bo wszystkie są fałszywe, a Chrystus założył oblubienicę. Jestem żoną Chrystusa i daję ci pokarm słuszny. Galacjan cztery dwadzieścia sześć, jestem twoją matką.
Dobrze.
Karmię cię prawdą, bo cię kocham, mówię ci prawdę, bo cię kocham.
Dobrze.
Miłością Chrystusa. A ty nie masz miłości Chrystusa, bo masz yy, wierszyk od Jehowy z służby Królestwa i strażnica, przebudźcie się, wyprała ci mózg, nie masz prawdy Chrystusa, ale przyjmij Chrystusa sto procent i brata Bogdana będziesz miał.
Dobrze. Pozostanie przy swoim i zakończmy. Dobrze. Pan jeszcze mnie nie zna, już mówi o wypraniu mózgu. Pan jeszcze mnie nie zna, mówi o wypraniu mózgu.
Tak, bo tak, drugi Koryntian, czwarty rozdział, Bóg, Bóg tego świata, szatan zaślepił najbardziej świadków Jehowy i świadkowie niech się nawracają, bo osiem milionów świadków Jehowa was uśmierci, bo jest mordercą Jehowa.
Także... Dobrze, dobrze, zakończmy rozmowę. Dobrze, zakończmy.
Chrystus nikogo nie uśmiercił.
Dobrze, kończmy.
Nawet Judasza nie uśmiercił Chrystus. On zdradził nie Jehowę, tylko zdradził prawdę Chrystusa. Także my ci się wieszać na krawatach.
Dobrze, pozostanie przy swoim, zakończmy.
Ratuj swoich braci świadków Jehowy, bo bracia w Chrystusie przeżyją.
Dobrze, będę ratował.
Świadkowie Jehowy, adwentyści, baptyści, to wszystko fałszywe tam są religie.
Dobrze, dziękuję. Dobrze, dziękuję. Wygaszam się, bo nie ma sensu. Do widzenia.
Głowa do góry, Ma Łukasza dwadzieścia jeden, piętnaście do dwadzieścia osiem. Kolosan dwa bracia w Chrystusie, a nie Jehowy. Także świadkowie Jehowy, nawracajcie się, bo Jehowa jest niedobry, bo to amerykańskie, a Ameryka to wszelkie zło. I Jehowa nie będzie królował, bo Chrystus jest królem prawowitym. Księga Daniela dwa czterdzieści cztery, siedem dwadzieścia siedem. Także to jest wasza broszurka, świadkowie Jehowy, to jest wasze. A Chrystus, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Jego ojciec to nie jest Jehowa. Jana, Jana Ewangelia siedemnaście jeden. Ojcze, on mówi ojcze. W waszym przykładzie wpisaliście ojcze, nie pisaliście Jehowo. Mateusza jedenaście dwadzieścia pięć. Wychwa, wychwalam cię, ojcze. Zakryłeś te rzeczy przed świadkami Jehowy, tak? No, bo on nie potrafił słuchać. To my do niego dzwonimy i powinien słuchać. Bo jak aniołowie przyszli do Abrahama, do Lotta, to ich przyjęli. Nie, Abraham nie wiedział, że anioł przyjął gościnie. Mateusz jedenaście dwadzieścia pięć. Przekład od świadków Jehowy, proszę. Jest przekład ich dwadzieścia pięć. W owym czasie Jezus odezwał się, rzekł publicznie, wysławiam Cię, Ojcze, publicznie. Ojcze. A tu, Panie, już Pana wpisali ze świata tego Bożka. Stwórcą nieba i ziemi. Oj, Ojciec Chrystusa tworzył te planety ziemi, ale Chrystus nie tworzył. Kolosan, pierwszy rozdział, zobaczymy, że Jezus nie tworzył żadnej planety, żadnej ziemi, tylko tworzy ducha, którego Adam stracił, ducha życia prawdy. I Chrystus tworzy w nas tego ducha życia. Jak będziemy go słuchać, Mateusz siedemnaście pięć, jego słuchajcie.
Ostatni werset, no.
Kolosan dziewiętnaście, tu było. To było o tym. Pierwszy do osiemnaście. Oni te bóstwo Chrystusowi ujęli. Wszystko inne zostało stworzone. Chrystus tworzy te drugi Koryntian trzy trzynaście to nowe niebo, gdzie będzie sprawiedliwość, będzie raj na ziemi, nie będzie wojen, kłamstwa, śmierci. Świadkowie Jehowy mordujecie kłamstwem, Jana osiem czterdzieści cztery. Waszym ojcem jest diabeł, Jehowa się nazwał, to imię wziął sobie. Drugi Koryntian sześć od jeden do osiemnaście. Co ma wspólnego Chrystus z Jehową? Tam z Beliarem jest, kiedyś było, a teraz z Jehową. Także nawróćcie się, Efezjan pięć czternaście, bo Chrystus jest królem, pośrodku jest baranek, objawienie siedem siedemnaście. Nie ma dwóch bogów, jest jeden. Chrystus jest Bogiem, a Ojciec Chrystusa na emeryturze. Błogosławimy. Nasz dziadek jest na emeryturze, Chrystus jest naszym Ojcem w niebie. Izajasza dziewięć, pięć do siedem.
Błogosławimy.
Błogosławimy.